No, na pewno wpłynął lepiej pod względem fizycznym. Troszkę dołożyliśmy na siłowni, troszkę się wzmocniliśmy, bo jeśli się gra co 3 dni, to nie ma czasu, kiedy tam dołożyć na tej siłowni. Teraz nam się udało. Tak się akurat złożyło, że nowy trener też tutaj zawitał, także mieliśmy troszkę mocniejsze treningi, troszkę inne niż było to wcześniej. Mam nadzieję, że to zaowocuje. Mam nadzieję, że wygramy i myślę, że nasza gra na pewno będzie wyglądała lepiej niż dotychczas. Wspominam bardzo dobrze, bardzo dobrze tą współpracę. Mam nadzieję, że ona dalej będzie bardzo dobrze kontynuowana, bo tak naprawdę w Kędzierzynie zdobyliśmy w pierwszym sezonie, jak byłem, srebro, a w drugim i Puchar Polski i złoto. Także mam nadzieję, że nawiążemy do tych dobrych czasów trenera Gardiniego, ale co do znajomości, to myślę, że wszyscy myślę, że go znają. Był dobrym, bardzo dobrym zawodnikiem, wyśmienitym. Jako trener był i w Olsztynie, i w Kędzierzynie, teraz jest u nas, także myślę, że jako osobiście go nie znają, ale na pewno jako trener po przeciwnej stronie siatki każdy wie, kto to jest i każdy zna tego trenera. Na pewno to będzie trudne spotkanie, bo w Szopienicach się zawsze ciężko gra. Każda drużyna tam, która przyjeżdża, zawsze traciła punkty lub był bardzo, bardzo trudny pojedynek, także my musimy się nastawić na to, że będzie bardzo trudny i musimy walczyć w każdą piłkę, nie będzie odpuszczania, bo jest tam paru chłopaków, którzy mogą tą grę w Katowicach pociągnąć. A dla mnie miło, że się tam wrócę na halę, miło spotkać chłopaków, z którymi grałem w tamtym sezonie. Przybijemy piątkę i <laughs> będziemy grać. Lepszy teraz kryzys niż w playoffach, tak ja do tego podchodzę. Może nie kryzys, co mały, mały przestój w naszej grze, bo troszkę nie wyglądało to tak, jak powinno, ale mam nadzieję, że wrócimy już na te dobre tory. Już wróciliśmy po meczu z Olsztynem. No i tak jak wcześniej mówiłem, lepiej teraz niż w playoffach, także mam nadzieję, że teraz ciężko przytrenujemy pod wodzą nowego trenera i będziemy robić wszystko, żeby takie spotkania jak były już się nie powtórzyły i żeby nasza gra wyglądała bardzo dobrze. Śmiał się ze mnie Lukas, że to przez niego musieliśmy jechać, przeze mnie musieliśmy jechać do Rumunii, przez to właśnie, przez ten ostatni mecz w Katowicach. No ale tak, takie było moje marzenie zawsze, żeby tutaj w Jastrzębskim Węglu zagrać i udało się. Mam nadzieję, że teraz pokazuje się z jak najlepszej strony. Przed nami kolejny bardzo ważny etap playoffy. Mam nadzieję, że tam też pokażemy się z bardzo dobrej strony i ja jako osoba. I będziemy robić wszystko, ja będę robić wszystko, żeby tą statuetkę teraz w Katowicach zdobyć. Zapraszam wszystkich kibiców przed telewizory w sobotę o godzinie 17:30 na kanale Polsacie Sport. Jastrzębski Węgiel będzie grał przeciwko GKS-owi Katowice, także zapraszam wszystkich serdecznie.